Cześć kochani, witam Was, witam Was serdecznie. Jak wiecie, trwa akcja charytatywna dla naszego kolegi, przyjaciela Łukiego z kanału Łuki Szczecin. Przydarzyła mu się tragedia. Mam nadzieję, że wspólnymi siłami pomożemy mu szybko wstać na nogi, wrócić do pasji, którą kocha. Chciałem Was zaprosić na akcję charytatywną, która się odbędzie czwartego marca na kanale Dream Hunter o godzinie dwudziestej czasu polskiego. No i cóż, chciałem dołożyć parę rzeczy tak samo na licytację. I już Wam pokazuję, co będzie do wylicytowania. Tak jak widzicie, tak wygląda moja cegiełka. Zaczniemy od magnesów. Ja dodaję swoje trzy magnesy. Tak samo dodaję Dreamka z kanału Dream Hunter, który będzie prowadził licytację. Oj, przepraszam. Eksplornik Quichmaja, tak samo dochodzi naklejeczka, no i oczywiście naszywka moja. Do tego dochodzą dwie monety okolicznościowe z zamku Kilkenny. Naprawdę super. Jeżeli ktoś zbiera takie monety, to jest naprawdę gorąco polecam. Dochodzi tak samo czapeczka, jak widzicie, Legenda Nocty Macro. Dorzucam oczywiście no taki bidon na napoje gorące albo zimne firmy Minelab. Naprawdę super, super rzecz i przydatna. I koszuleczka ze sklepu Omitron. King size dla każdego. Oczywiście zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na dole, bo ją złożyłem. Wszystkich nas nie złapiecie. <laughs> Rozmiaru L, także będzie pasować. A Tobie, Łuki, wielkie serducho. Wracaj szybciutko do zdrowia. Pozdrawiam Cię serdecznie. Trzymaj się.
Siemaneczko, siemaneczko. Witam Was ponownie na moim kanale. Z tym samym panem co ostatnio.
Siema!
<laughs> Jest z nami, jest Adaś. Jest oczywiście moje kochanie. Przyjechała dzisiaj z nami kopać. Także mamy nowy land. Tu jest jedne, tam jest drugie, tam jest trzecie. Także sporo, sporo, sporo. Zobaczymy, co wyjdzie. Zrobimy taki rekonesans. No i co? I widzimy się przy pierwszym. No i idziemy do pierwszego dołeczka. Zgadnijcie kogo? Kamili. Pierwszy dołek, pierwszy sygnał na Simplexie. I wychodzi. Zobaczcie, jest monetka. Oczywiście baba na wózku. Co to będzie? tysiąc dziewięćset dziewiętnasty.
No i konkurs wygrany na pierwszą monetę. Wow!
George piąty.
Proszę bardzo.
Pięknie. tysiąc dziewięćset dziewiętnasty.
No i?
Patrz, jaki ładnym stanie.
No i super. To już coś będzie świadczyło, że coś tu się będzie działo.
Pięknie.
No i gratulacje.
Gratuluję.
Ale fajnie.
Ślicznie, super. <laughs> Elegancko.
A poczekaj, ja sobie tylko posłucham.
Dobra. Jest tu jakaś okrągłość. Zobaczcie. Leży. Co tym razem? Też George piąty. Tak, George piąty. A data? No i data będzie widać nawet, już wam pokazuję. tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy. Tak jest. One penny. Tak zwana baba na wózku. <laughs> Jest monetka. Gitara. Oby tak dalej. No i mamy kolejny dołek. Tym razem taki malutki guziczek płaski. Sygnał trzynaście czternaście na Equinoxie. No i ja idę do Kamili, bo mówi, że ma Kinder niespodziankę. Jeszcze taką nieotwartą. No i zobaczymy, co to będzie. No to otwieraj, kochanie. Czy to będzie monetka, czy będzie guzik?
Nie.
Nie będzie.
Klucz. Co to?
Nie będzie. To będzie... To będzie wyntel.
Wyntel.
To wyntel!
<laughs> Ale jaja.
<laughs> Wyntel z tym.
Gwizdek. Gwizdek z gumą.
<laughs> No ale jest, no. Super. Jak tam Adaś idzie?
Póki co to poza tą jedną monetką to nic.
No ja na razie mam tam sygnał taki ciekawy, ale idę zobaczę, co to jest. Dobra.
Weź mi to, bo ja nie...
No i mamy tutaj Zobaczymy. Wykopiemy i zobaczymy. No i chyba będzie przerwa na obiad, bo wychodzi makaron. <laughs> Drut aluminiowy. No daje ładny sygnał. Dobra. To woła i mówi, coś mam tutaj w bryłce malutkiego. Otwieraj. Jest!
Tylko nie, nie guzik, nie guzik, nie guzik, nie guzik, nie guzik.
Co to jest? Guzik chyba. Czy nie? Guzik.
Nie.
Nie, moneta! Pokaż. Srebro. Kurwa.
O matko, moje pierwsze!
Ja pierdolę, Adam! <laughs> Co ona ma?
Ale jakie tyci.
<laughs> Pokaż!
No moment.
Ale strzał!
Co to jest?
Ty.
Medalik był zrobiony.
Nie, to medalik chyba. Czy to jest moneta? Half dim. Co to jest? Ja pierwszy raz taką widzę. Jest moneta. Srebro! tysiąc osiemset pięćdziesiąty dziewiąty. Zobaczcie, kochani, co Kamila trafiła. Jest sreberko. Jest drugie sreberko. Zrobiony był medalik z tego. tysiąc osiemset pięćdziesiąty chyba siódmy albo sześćdziesiąty siódmy. Ale to nie jest... Chyba to nie jest ani angielska, ani irlandzka moneta. Poczekajcie. Nie. To nie będzie. To jest normalnie strzał. O kur... Half Dim State of America.
O, matko.
Ale strzał! <laughs> Kochanie, rozwaliła system. Ale piękny. Jaki był sygnał na simplexie?
sześćdziesiąt jeden.
Zobaczcie, jest kolejne piękne sreberko. Gratulacje, gratulacje, mówię, jak się przejęzyczyłem. Gratuluję, kochanie, daj buzi. Pięknie, brawo, pokaż się jeszcze raz. Jest, jest. Adaś jest tam, a my mamy już drugie sreberko. Jest. No i mamy tutaj piękny sygnał w tej ściance. dwadzieścia dziewięć. Co to znaczy? Albo puszka, albo srebro. Kurde, ciężko będzie mi wykopać.
Tak,
Dupa, nie będzie srebro. Niestety, nie tym razem. No korek od bulbulatora. <laughs> Przy, przyczłap od bulbulatora. <laughs> Nie wiem, co to było. Jakiś lejek, nie lejek, rurka. Także był piękny sygnał, no ale niestety nie srebro. Do kolejnego. No i mamy sygnał oto koło takiego gówienka. Ładny sygnał, dwadzieścia pięć. I znajduje się tu w brudce. I gdzie to? Jest czy nie jest? Czy to już wyleciało mi gdzieś? Czekajcie. Czekajcie chwilkę.
Jest, jest, zobaczcie, jest. Jest monetka. Jest monetka. Czekajcie, wezmę drugą rękę. Jest monetka, ale co tym razem będzie? Hm. Chyba jakiś zajazd. Zaraz chwilkę przetrę, zobaczcie. Jeszcze się odbiło. Może być hibernia. Czekajcie jeszcze troszeczkę pod rękawiczką. No nie wiem, ciężko to odgadnąć, ale jest to na bank moneta. Najprawdopodobniej, najprawdopodobniej po kształtach przypomina mi hibernię. Spróbuję ją oczyścić, może coś się pokaże. I jak będzie czytelna, to wrzucę Wam podgląd. Oczywiście z opisem. Jest kolejna. Do następnego. No i tym razem mi się udało Kinder niespodziankę. Nie wiem, co tu jest. Sygnał czternaście piętnaście. Otwieramy razem z Wami. Jestem ciekaw, co to będzie. Co to będzie? Co to będzie? Na razie tutaj nic nie widzę. Aha, już widzę. Jest takie coś. <laughs> Co to może być? Na pewno coś od czegoś. Nie wiem, od czego to mogło być. Dobra, do kolejnego. No i my tylko zmieniliśmy miejsce, bo byliśmy z początku tam na tym drugim polu i tam jeszcze na trzecim polu, ale tam praktycznie cisza, nic. Z, potem, z powrotem wróciliśmy na to miejsce, na ten pierwszy, na ten pierwszy land, na tę pierwszą łączkę i, i wróciliśmy i zobaczcie, co wyszło. Jest sygnał pierwszy. I to taki cieniutki, spójrzcie, delikatnie, normalnie jak blaszka, się boję, żeby nie, nie rozleciało się w rękach. Yy, nie wiem, co to jest, przypuszczam, że to będzie jak, nie wiem, czy Georgius, czy któryś, ale to będzie chyba raczej token, bo z tyłu jest już właśnie ta tarcza. Mam podobną monetkę, mam podobnego tokena, ale nie taki cieniutki jak ten. No zobaczcie, no kurde, coś normalnie jest.
Milimetry. Ale jest, ale jest coś ciekawego i chyba było przerobione na medalik, jak się nie mylę. Albo tak tylko pękło. Dobrze, że tego szpadlem nie trafiłem, bo, bo by się rozleciało. Jest, jest kolejny mega fant. Pięknie. Do kolejnego. No i mamy kolejny dołek dwadzieścia siedem. dwadzieścia sześć już jest wykopane. Tutaj w tej bryłce znajduję, zobaczcie, co to będzie. Będzie coś ciekawego? Jest, jest moneta. Jest moneta czy guzik? A nie. Ani to, ani to. Ale napierdzielało. Podkładka chyba. Tak. To będzie podkładka. Ale tak spłaszczona. Ale myślałem, że będzie sreberko. Kurde. <laughs> No, niestety. Nie za dobrze by było. Za, znaczy, za dobrze by było. Nie za dobrze. Za dobrze. No ale. Dobra. Już niedługo będziemy się zbierać. Adaś jest tam. Coś tam namierzył. Kochanie moje tam chodzi. Daleko. Nieduży landzik, fajny. No i sypie, sypie, sypie. Jak nie monetki to. No i sreberka, tak jak widzieliście. Jest super. A ja taki dół rozryłem. Zobaczcie, żeby to znaleźć. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. Jest! Jest! Jest drugie! <laughs> Jest drugie.
Radki.
Zobaczcie. Jeszcze leży. Ale chyba z sixpence albo trzy pensy. Jeszcze się przykleiło. Six, sześć pensy, tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty. George pewnie.
George yy, będzie piąty?
Chyba raczej tak. George. George.
No i pięknie. Brawo.
Jest! Jest drugie sreberko. Ale mega.
Żeś tam dzisiaj dupę skopali pięknie.
Pięknie. Ale ma petarda, petarda!
Bardzo dobrze.
Jak to Adi mówi, Adi, pozdrowionka. Jeżeli oglądasz. Jest! Praktycznie już kończymy. I na sam koniec wychodzi sreberko jeszcze.
A ja mam sygnał koło ciebie.
George'ek. A pytałem się Adama, Adam, szłeś tutaj? Mówi, szłem, ale połowę tak i potem do środka zszedł.
Tak, no zbiłem to do środka. Kawałek tu przyszedłem i...
A ja idę tutaj i przy samej tej. Bach, i jest. Drugie sreberko. George'ek, piąty.
No i pięknie.
Sixpence.
O, ja też mam, o.
Petarda. <laughs> Jest! Adam testuje swego Deusa. Kładzie tam. O, tutaj, o. Teraz przyszedł do mego Minelaba. A ja tutaj z boku sygnał. I jakaś blaszka. Ale sygnałek był piękny jak na srebro.
No dobra, no tu powiedzmy, że jest coś podobnego.
U Adama ponoć srebra nie widzi. Widać? Znaczy słychać.
Ty, no ale...
dziesięć centymetrów ma.
Z takiego dołka robi Adam test. Położyliśmy tutaj sreberko i na... Co?
To praktycznie ja bym tego w ogóle nie ten.
Nie kopałbyś?
Pa, dam ci, czekaj, wiesz co, wyłączę.
Ale się świeci to sreberko.
Czekaj, wyłączę go i włączę go na normalne bez słuchawek. Żebyś słyszał.
Dobra. Teraz będziecie i wysłyszeć. No na wierzchu, to ile? To jest piętnaście centymetrów może. Pusto, odkryte. O Jezu. Sami słyszycie, nie wiem.
Czekajcie, zaraz będzie, wezmę jeszcze tylko...
Jak ktoś ma Deusa dwójkę, dajcie jakieś dobre ustawienia.
Czy może coś tu po prostu jest pierdzielone?
Może coś Adam tutaj przestawił, przekręcił.
Znaczy nie, bo go teraz zresetowałem i... Dobra, poczekaj, słychać teraz, a teraz wezmę jeszcze na ustawienie audio i przestawimy na...
No słychać, słychać.
Na square'a, dobra.
Co? Lepiej? No ale teraz zakryj ziemię. Poczekajcie, zaraz zakryjemy ziemię. No i testujemy. No słychać. No.
Coś, coś tu może był odstrojony, kurde, wiesz?
Coś miałeś w ustawieniach źle. Dobra.
Dobra, naprawił się.
Jesteśmy w domu. Naprawił się! Jest! Dobra, wyciągaj moje srebro.
Czekaj, jeszcze poczekaj, jak już jest zakopane, sekundę.
<laughs> A ja tu zrobiłem taki lej po bombie. No i mamy kolejny dołek i wychodzi monetka. Też tym razem jest baba na wózku, ale co to jest? Też chyba George piąty. Tak, George piąty. Data tysiąc tysiąc dziewięćset chyba trzydziesty piąty albo dwudziesty piąty. No ale jest, jest kolejna monetka. Super. Do kolejnego. No i mamy już ostatni dołek. Ostatni dołek, ostatni sygnał.
Ale bardzo taki, wiesz, cichy sygnał, bo wiesz, na Minelabie to to srebro to wali jak wiesz.
Wyszła kulka muszkietowa. Tak jak widzicie, jeszcze z odlewem. My już kończymy. Tam już jest Adaś z Kamilą. Także żegnamy się z wami. Było fajnie. Dzionek zrobiony i to grubo. Dwa sreberka. Petarda. Petarda. Co tu gadać.
Nawet swojego wrzucę na
Srebro to srebro. Jak wam się podobało, to wiecie co zostawić.
plombę i dziesięć centów.
Stawcie jakiś komentarz, łapkę i zachęcam nowo subskrybujących do kanału.
Ale mówię, są takie blisko, że nie coś tam
Zostawienie dzwoneczka. I co? Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.